Ale aż nie wierzy, patrząc na ten czas, choć pewnie czuła, że coś nie idzie. Kerttu Niskanen.
No tak. To jest bezsilność, bo, bo, bo jakby no jest samopoczucie jest super, wszystko niby jest okej, no ale niestety gdzieś w podświadomości jest ta wiedza, ta myśl, że jednak i tak nic się nie da z tym wszystkim zrobić.
Ostatnio.
Trzeba walczyć tylko jak najlepsze miejsce, jak najmniejszą stratę.
Kerttu Niskanen dobrze przebiegła pierwsze kółko, gdzie, gdzie była piąta, ale później już słabsze czasy i teraz rzecz jasna w czołowej dziesiątce nie zmieści się. No, chyba żeby wyprzedziła Ribom i wypchnęła jeszcze Emmę z pierwszej dziesiątki, ale już chyba nie da rady. Będzie jedenaste miejsce dla Finki, czyli dwie Szwedki pozostaną w dziesiątce. Tak jest, Kerttu Niskanen jedenasta. Diggins Karl, tak wygląda podium, bez żadnej Szwedki. To już się dawno nie zdarzało w zawodach Pucharu Świata. Amerykanka, Norweżka i Niemka, a później jeszcze Francuska i druga Amerykanka i druga Francuska i Norweżka, najlepsza dzisiaj Kalwa, Laukli, Amerykanka, czyli trzy Amerykanki, tak jak mówiłeś, w czołowej dziesiątce. Andersson, Ebba Andersson dopiero na dziewiątym miejscu.
A ja miałem ci powiedzieć, że mamy dwie y, Polki w punktach i w tym momencie dobiegła Lindström i zrzuciła Weronikę Kaletę na pięćdziesiąte pierwsze miejsce. Więc dobre punkty dzisiaj Izabeli Marcisz, trzydzieste ósme miejsce. Po tym takim ospałym początku jednak później Polka powalczyła, wyprzedziła te zawodniczki, które na początku z nią prowadziły, te, które startowały przed nią. I pierwsze punkty są.
No niewątpliwie, tak, niewątpliwie pomógł, pomógł też yy, niski numer startowy. To jak dzisiaj widzieliśmy, miało swoje, miało swoje znaczenie. No ale brawo, punkty pucharowe są. Wcześniej Monika Skinder też zdobywała punkty. No miejsca dosyć odległe, ale co najważniejsze, mała poprawa. Mała poprawa jest. Rydzek, sprinterka z Niemiec, dobiegła i to jest chyba ostatnia zawodniczka, która była na trasie, bo ona pół minuty wcześniej wyruszyła niż Kerttu Niskanen. czterdzieste czwarte miejsce, więc jeszcze zepchnęła Weronikę Kaletę na pięćdziesiąte drugie miejsce.
Natomiast Izabela Marcisz pozostała na trzydziestym ósmym. Sensacyjnie, oprócz oczywiście drugiego w tym sezonie zwycięstwa Jessie Diggins, wygląda podium Heidi Weng na drugim miejscu, Victoria Carl, Niemcy na trzecim. Później Flora Dolci, Francja, Rosie Brennan, Stany Zjednoczone, Delphine Claudel, Francja, Anne Kjersti Kalva, druga z Norweżek na siódmym miejscu, trzecia Amerykanka Sofia Lauf, Laukli jest ósma i dopiero dziewiąta, pierwsza Szwedka Ebba Andersson i Emma Ribom zamyka czołową dziesiątkę. Andersson straciła do Diggins ponad minutę, no ale wniosek jest jeden i prosty, nie wydało smarowanie nart u zawodniczek szwedzkich, bo to widać po, także po innych, po Ribom, po może mniej po Swan, bo ona biegła wcześniej, ale Moa Lillar też daleko na osiemnastym miejscu. No jest to jakaś reguła, oglądamy teraz najlepsze zawodniczki. Victoria Carl, to było trzecie miejsce, Heidi Weng na drugim stopniu podium. No i nie, niesamowita Jessie Diggins będzie po raz drugi w tym sezonie pierwsza. Tydzień temu zwycięstwo w Gällivare. Oprócz tego rzecz jasna także miejsca na podium w czołowej dziesiątce. Umocni się zdecydowanie na prowadzeniu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, no bo rywalki Ribom, Brennan, Ebba Andersson, Karlsson nieco, nieco dalej.
No a komentatorzy szwedzcy doszli do tych samych wniosków co my, więc prawdopodobnie narty zawiodły dziś gospodarzy.
Tak, Karlsson dopiero dwudziesta trzecia. Klęska Szwedek, a tak wygląda właśnie klasyfikacja Pucharu Świata. Dwie Amerykanki na czele. Jessie Diggins, Rosie Brennan. O, teraz o punkcik Brennan wygrywa z Ribą, ale to jest drugie i trzecie miejsce. No i pierwsze punkty Izabeli Marcisz, trzydziesta ósma dzisiaj lokata, a za trzydzieste ósme miejsce jest punktów trzynaście. Podium bez Szwedek. Jessie Diggins, oto właśnie Amerykanka, Heidi Weng, Norwegia i Victoria Carl, Niemcy.
A teraz śnieg przestał padać.
Uh, Jessie Diggins, was it the inspiration from the boys yesterday who made you go so fast today?
Yeah, it really was. I, uh, oh my God, I cried so hard. I was so happy. That got me fired up in such a big way. I'm so thankful to those boys for what they did. And I went out there and I was like, I just gotta ski like J C out here. So trying to keep that stoke going. It was so cool last night celebrating with the team. So, uh, yeah, this one was for the boys. <laughs>
Tell us a little bit about the race today.
Oh, well, we had great skis. So our tech team has been on fire. They have been working so hard and I'm so grateful. And yeah, I felt like I was flying out there. Those, that was so fun. Those downhills were amazing. It was a blast to ski. And, uh, yeah, it, it was just, it was really fun. I love this course. The crowd was awesome and had some amazing cheering out there.
Congratulations, Jessie.
Thank you.
No jak tu się, jak tu się nie cieszyć ze zwycięstwa.
But it's awesome.
Wspaniały sukces, znów przewaga ponad dwudziestu sekund.
I love it. There's some really good cheering.
A dla Niemki Karl to jest pierwsze podium w Pucharze Świata. Stawała i owszem w sztafecie, ostatnio w Gällivare.
Yeah.
A to jest pierwsze podium indywidualne.
Może trzeba ozdabiać buzię, żeby wygrywać.
No widzisz, mógłbyś wrócić na trasy z, te, z tym patentem i
Policz. No.
dopiero by się Bjørndalen zdziwił.
No. Też by zaczął o, ozdabiać.
No to właśnie Niemka, dwudziestoośmioletnia. Pierwsze podium w karierze. No więc radość absolutna.
Warto było czekać.
I Jessie Diggins, najbardziej popularna biegaczka narciarska, aktywna w mediach społecznościowych, zawsze uśmiechnięta.
A ja się muszę przyznać dzisiaj do strasznej pomyłki, bo po biegu panów mówiłem, że wszystko co najlepsze dla kibiców dopiero przed nimi, a tu
Tak. A tu klapa, klęska.
zupełnie odwrotnie. Tak.
To jest ten potworek.
Jessie Diggins nawet ma buty w kolorze tego sera, który tam stoi.
Aha. A ten potworek, który jest wręczany, to, to chyba jest yy, ten legendarny, który jak Nessie ma się chować w tym, w tym jeziorze z Turszem. Takie są legendy w pobliżu Östersund.
Ja myślę, że to jakiś smok taki.
No, jak potworek, to musi być smok.
Smokowy potworek.
Taki zielony, żabkowaty trochę, żeby mógł się ukryć w głębinie, dlatego go nikt dotychczas nie znalazł.
No ale wygląda taki potworek, ale wygląda sympatycznie. Chyba nie jest groźny dla ludzi.
Każda maskotka wygląda sympatycznie, nawet pająk. No i na tym...
To tu bym, tu bym polemizował.
Dobrze, to jest Puchar Świata na dystansach. Jessie Diggins też jest liderką, więc dzisiaj i Harald Amundsen, i Jessie Diggins i wygrali, i wzięli wszystko. Zobaczymy, jak będzie za tydzień. Rywalizację w Östersund kończymy dzisiaj. Dziś oczywiście zapraszamy także na skoki w Klingenthal. To wydarzenie dnia, piętnasta trzydzieści rozpocznie się studio. Sytuacja w Pucharze Narodów wygląda tak, a za tydzień już niecały spotykamy się w Trondheim w Norwegii od piątku. W piątek sprinty, w sobotę mm, skiatlon na dwadzieścia kilometrów i w niedzielę bieg na dziesięć kilometrów interwałowy, ale techniką klasyczną. Sprinty techniką dowolną. To za tydzień od piętnastego do siedemnastego grudnia. No, pamiątkowe zdjęcia. Jeszcze rzut oka na stadion w Östersund, który był przed chwilą zwycięskim miejscem zwycięstwa Jessie Diggins po raz drugi w tym sezonie. Amerykanka okazała się najlepsza, prowadzi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Wcześniej w biegu mężczyzn triumf Haralda Amundsena, który także dał mu Prowadzenie w obu klasyfikacjach Pucharu Świata, w tym generalnej.
No, Amerykanka nawet biegnąc tych chyba dzisiaj na trudniejszych warunkach pogodowych dała spokojnie radę. No i to, co, na co zwracałeś uwagę, że rywalki te najgroźniejsze miały dziś nad nią kontrolę, bo biegły za nią, więc mogły porównywać czasy do liderki Pucharu Świata, a mimo to nikt nawet się do Amerykanki nie zbliżył.
Tak i znowu pewne zwycięstwo, dwadzieścia kilka sekund, na jednak na dynamicznym dystansie trasa, jak sam mówiłeś, znacznie trudniejsza niż ta w Gällivare, gdzie było sporo zakrętów, ale nie było tak długich podbiegów jak tutaj.
O, jak to przyjemnie później tak poleżeć. Może leżałem w tym samym miejscu, co Jessie Diggins.
Taka francuska Dolci. Rewelacyjny występ. Czwarte miejsce, była pierwszą, która znalazła się przy Jessie Diggins. Miała blisko z tego fotela liderki z gorącego krzesła i próbowała nie tylko pogratulować, ale podnieść Amerykankę.
Sponsorem programu były militaria kropka p l.
Sponsorem.